Witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam Cię do odkrywania kolejnych arkanów wiedzy numerologicznej. Ta wiedza pomoże Ci odkryć prawdziwe przyczyny Twoich problemów, Twoich rozczarowań w Twoim życiu. Skupimy się głównie na Twoich związkach, abyś mógł dostać odpowiednie wskazówki, dlaczego nie jesteś do końca usatysfakcjonowany swoimi relacjami z ludźmi. To mogą być Twoje relacje rodzinne, to może być Twój związek, to może być relacja z partnerem biznesowym. Co mamy zrozumieć i co mamy zrobić, aby te relacje uzdrowić lub albo zdecydować się na ich finalizację i otworzyć się na coś nowego. Zapraszam Cię serdecznie, Ewa Rok-Żarska. Przypomnę Ci teraz, jak policzyć swoją liczbę związku. Sumujesz pierwsze sześć cyfr swojej daty urodzenia. Na przykład, jeśli urodziłeś się dziesiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, Twoją liczbą związku będzie szesnastka, ponieważ sumujesz ze sobą cyfry jeden, zero, zero, pięć, jeden i dziewięć. Po sumowaniu tych wszystkich cyfr otrzymasz dokładnie liczbę szesnaście. I co to dla Ciebie oznacza? Oznacza to, że szukasz, potrzebujesz partnerka o aspektach szóstkowych, czyli to ma być osoba bardzo empatyczna, bardzo ciepła, ale również bardzo czarująca. Jeżeli szukamy partnera, ma być to mężczyzna z krwi i kości. Ma mi imponować, mam czuć dumę, kiedy pokazuję się z nim w towarzystwie. Podobnie w przypadku poszukiwania partnerki szóstkowej. Ma być bardzo kobieca, bardzo zmysłowa, bardzo ciepła, serdeczna. Mam jako mężczyzna czuć dumę, że mam u swojego boku taką piękną, rasową, bardzo kobiecą osobę. Partner szóstka ma dawać mi dużo czułości. Oczekuję od niego, że cały czas będę w jego centrum uwagi, że będzie dawał mi naprawdę bardzo dużo zaangażowania i będzie to płynąć prosto z jego serca. Niestety nie zawsze tak się dzieje. O tych pułapkach partnera szóstkowego za chwilkę Ci powiem. Tymczasem możesz polubić i podzielić się tym nagraniem. Pozostań ze mną w kontakcie, będę mogła Ci przekazywać coraz więcej informacji numerologicznych, dzięki którym będziesz mógł lepiej zrozumieć siebie, swoje życie. Co do zagrożeń partnera szóstkowego, niestety to może być osoba o tendencjach narcystycznych. I uwaga, na samym początku może zrobić na nas piorunujące wrażenie. To może być mężczyzna lub kobieta, która po prostu skradła nasze serce w przeciągu zaledwie kilku dni, a być może nawet od pierwszego wejrzenia. I tu jest właśnie pułapka. Bardzo mocno wierzymy w ten wizerunek osoby niezwykle czułej, kochającej, serdecznej, opiekuńczej. Po jakimś czasie okazuje się, że jednak, że ta osoba może być bardzo egocentryczna i głównie skupiona na zaspokajaniu swoich potrzeb. Wiele osób, które do mnie przyszły właśnie z taką liczbą, gdzie Patronowała partnerowi czy partnerce szóstka, skarżyły się, że były bardzo rozczarowane, ponieważ ten kontrast między, między tym, jakie pierwsze wrażenie ta osoba na nich wywarła, był tak bardzo głęboki i tak rozczarowujący, że przede wszystkim winiły samego siebie czy samą siebie, że od początku nie zorientowały się, co w trawie piszczy i kim naprawdę jest ta osoba. Partner czy partnerka szóstkowa może mieć tendencję do takiego sprytnego wykorzystywania nas. Bardzo sobie ceni komfort, może sobie też cenić blichtr. Tak więc yy, niestety po jakimś czasie może się okazać, że jesteśmy głównie takim źródłem zaspokajania jej czy jego potrzeb. Powiem Ci jeszcze kilka słów o aspekcie biznesowym, jeśli chodzi o partnera szóstkowego. Potrzebuje yy, współpracować yy, z osobą, która jest yy, bardzo wrażliwa na potrzeby innych ludzi, która chętnie współpracuje, która wkłada całe swoje serce, zaangażowanie w dane projekty. To jest też osoba, która potrafi rozwiązywać konflikty, troszkę podobnie jak w przypadku partnera dwójkowego. Tutaj natomiast ta osoba emanuje takim czarem, takim urokiem osobistym, że potrafi łamać pierwsze lody, kiedy potrzebujemy nawiązać relację z jakimś na przykład nowym partnerem biznesowym, czy pozyskać nowego kontrahenta. Wtedy możemy spokojnie wysłać na pierwszy front, jak to się mówi, właśnie osobę o aspektach szóstkowych, ponieważ ona szybko wprowadzi taką atmosferę pełną ciepła, sympatii i wzajemnego zaufania. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś dowiedzieć się więcej, jeżeli czujesz, że definitywnie Twój związek, Twoje relacje wymagają uzdrowienia, jeżeli zauważyłeś, że pewne niekorzystne dla Ciebie, bolesne dla Ciebie sytuacje cyklicznie powtarzają się w Twoim życiu, naprawdę warto się temu przyjrzeć, zrozumieć i zastosować efektywne narzędzia, aby to wszystko uzdrowić w swoim życiu, w swoich relacjach. Zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Zapraszam Cię, abyś też nauczył się psychonumerologii i stał się w tym bardzo samodzielny, bardzo niezależny, aby radzić sobie z różnymi innymi wyzwaniami życiowymi. Zapraszam Cię w takim razie do uczestnictwa na live'ach bezpłatnych. Jeżeli jesteś gotowy pójść jeszcze dalej, to możesz zapisać się na Akademię Psychonumerologii. Zapraszam Cię serdecznie, Ewa Rok-Żarska.